Już za kilka dni na całym świecie swoją premierę będzie mieć 86. oficjalne rozszerzenie Magic the Gathering, czyli mroźny, inspirowany kulturą wikingów Kaldheim. I wygląda na to, że nawet pogoda postanowiła włączyć się do akcji promocyjnej gry i za oknami chociaż przez chwilę mieliśmy prawdziwą zimę. Zapraszam Was na materiał podsumowujący wszystkie najważniejsze informacje o tym dodatku. Pokażę Wam najciekawsze karty, nowe i powracające mechaniki, spojrzymy na finanse i zawartość boosterów. Pojawi się też wielki pług. Na początek garść podstawowych informacji i liczb. Na półki sklepowe Kaldheim oficjalnie powinien trafić 5 lutego, ale już 28 stycznia będziemy mogli odpalić MTG Arenę i Modo z nowymi kartami. Co ważne, wcześniej grupa content kreatorów, do których ja tym razem się nie zaliczam, dostanie dostęp do tak zwanego Early Access Eventu, także jeśli jesteście ciekawi, to zajrzyjcie, pewnie Urlik będzie ogrywał Kaldheim jeszcze dzień wcześniej. Niestety papierowe turnieje premierowe dla Europy i obu Ameryk się nie odbędą. Substytutem ma być At Home Pre-Release, który tak naprawdę pozwala jedynie zaopatrzyć się w pre-release packa do domu 29 stycznia i pograć w domowym zaciszu. Taki pre-release kit jest odrobinę droższy niż normalnie. W Polsce ceny oscylują w okolicach 100 zł, ale to zależy od tego, czy sklep dorzuca bonusowe paczki, czy nie. Bo w środku dostajemy normalnie 6 paczek Kaldheimu, promkę, spin down i często bonusowe boosterki właśnie. Nie dostajemy za to atmosfery, nagród i turniejów. <laughs> Chyba że jesteście w Australii, tam ponoć grają normalnie. Natomiast kostka wygląda, jakby miała mi to wszystko zrekompensować. Wracając jednak do samego dodatku. Dostajemy 285 regularnych kart, 121 commonów, 80 uncommonów, 64 erki i 20 mythic rarów. Natomiast powoli się już przyzwyczajam, że numerów katalogowych na kartach jest znacznie więcej. Tym razem zakres kończy się dopiero na numerze 405, bo otrzymujemy również masę alternatywnych wydań, często z cudownymi grafikami. I tak w Kaldheim dostaniemy Borderless Wędrowców, Pathwaye i Mythiki z Fortellem. A dalej są tak zwane showcase'y Wikingów i Vorinclex, a potem mamy Extended Arty. Dodatkowo są karty dostępne tylko w Team Deckach, alternatywne Basiki z bundla, Buy a Box promo, Bundle promo i FNM-ówki. Dużo tego i można się pogubić, ale będąc z wami szczerym, to coraz bardziej podobają mi się te alternatywne grafiki. Pathwaye są przeładne, a i showcase'y mają coś w sobie. A wreszcie, jeśli chodzi o mechaniki, to osobiście uważam, że Kaldheim jest najciekawszym dodatkiem od bardzo dawna, bo nie pamiętam już kiedy dostaliśmy tak naszpikowany różnorodnymi umiejętnościami set. Wraca mechanika Snow, mamy Poison Countery, mamy dwustronne karty, mamy foretell i boast, ale dostajemy też sagi, bogów, wehikuły i changelingi. A żeby tego było mało, to pojawia się Phyrexia i runy. Ale po kolei. Ostatni raz super typ Snow widzieliśmy w Cold Snapie, czyli jakieś 15 lat temu.
Do tej pory dotyczy tylko permanentów, natomiast w Kaldheim dostają go również instanty i sorcery. Same w sobie te karty poza wyjątkową ramką nie różnią się wiele od zwykłych kart. Natomiast każda z nich daje nam określone bonusy albo posiada dodatkowe warunki do spełnienia, jeśli zapłacimy za nie Snow Maną. I na przykład Ascendant Spirit jest uczciwym ludzikiem, 1 na 1 za 1 many. Ale jeśli później będziemy dopłacać do niego Snow Maną, to szybko zmienia się w niezłego skurwola. Swoją drogą, czy ta karta nie przypomina wam Figure of Destiny i leveli? Za znaczek Snow Many płacimy Snow Covered Landami, których mamy tu akurat pod dostatkiem. Kolejny na liście jest foretell. Bardzo podoba mi się fakt podwójnego znaczenia tego słowa, jeśli odrobinę spolszczymy. W każdym razie foretell pozwala nam zagrać kartę za jej alternatywny koszt, co oznacza, że żeby zagrać Doomskar Oracla, możemy zapłacić po prostu 3 many i wstawić go w stół, ale możemy też zapłacić 2 many i wrzucić go na Exile i następnie w dowolnej kolejnej turze możemy go zagrać za jedną białą manę. Co ważne, z foretellu nie możemy skorzystać w turze, w której go odpaliliśmy. Karty na Exile'u pozostają face down, co sprawia, że przeciwnik będzie główkował, co też go zaraz spotka, a w kolejnych turach zagrywamy je zgodnie z ich typem, czyli stwora w mainie, a instanta kiedy potrzebujemy. Foretell jest o tyle fajny, że pozwala nam ostatecznie zagrać czary taniej i tu moim faworytem jest Doomskar, czyli wrotka w trzeciej turze, albo z dodatkowymi efektami, taki Starnheim Unleashed na foretellu jest dużo ciekawszy niż zagrany normalnie. Kolejną mechaniką jest Boast. To tak naprawdę dodatkowy warunek dla Activated Ability, który mówi, że żeby skorzystać z umiejętności stwora, ten stwór musiał w tej turze atakować. Na przykład Eradicator Valkyrie jest zwykłym ludzikiem za 4 mana Flying, Lifelink, Hexproof from Walkers, ale jeśli w tej turze atakowało, to za 2 many i poświęcenie ludzika zmusza każdego przeciwnika do poświęcenia ludzika albo wędrowca po swojej stronie. Co ważne, status stwora, który zaatakował Walkiria, będzie miała jeszcze przed blokami, czyli po naszej deklaracji. Będzie ją też miała przed obrażeniami, będzie też miała po kombacie i w end phase, czyli przez całą resztę tury. To daje spore pole manewru dla tej w innym wypadku miernej karty. Normalnie pewnie pominąłbym dwustronne karty, bo nie jest to już nic nowego i wszyscy wiemy, że w przypadku modali zagrywając kartę podejmujemy decyzję, którą stroną chcemy ją zagrać. Natomiast jeśli taka karta nie jest kastowana, to na stole ląduje w swoim podstawowym wariancie. W przypadku pathwayów, których cykl się w tym dodatku dopełnia, wybieramy, który land potrzebujemy. Natomiast w Kaldheim modalność dotyczy również bogów, którzy bardzo dużo na tym zyskują. Ci nowi bogowie pozwalają nam mieć ciastko i zjeść ciastko. Jeśli pamiętacie chociażby Hazoret, to jej największą wadą była legendarność, co często kończyło się sytuacją z jedną na stole i kolejnymi do discardu na ręku. I tu Hazoret była o tyle dobra, że pozwalała nam jakoś sensownie wykorzystać swoje kolejne kopie. W przypadku innych bogów po prostu grało się mniejszą ilością sztuk ze względu na Legendary Rule. Tu natomiast spokojnie możemy grać czterema kopiami i po prostu decydować, czy zagrywamy boga, czy przypisany mu artefakt.
Szczególnie, że Valki, Toralf, a może i nawet Sika wyglądają jak karty, które mogą zobaczyć grę. Bardziej jako ciekawostka niż pełnoprawna mechanika wracają Poison Countery. Dla przypomnienia, jest to alternatywny sposób na zabicie przeciwnika, bo wystarczy zgromadzić ich tylko 10, by zginąć. Natomiast kart, które potrafią te countery dokładać, jest jak na lekarstwo, ale z Fynem w stole sprawa może się okazać wystarczająca do przeprowadzenia. Ciekawe tylko, czy będzie się dało o niego oprzeć jakiś archetyp na draftach. Pewnym rozczarowaniem jest powrót Phyrexii, a w zasadzie samego Vorinclexa. W ten sposób Wizardzi zaprezentowali nam zupełnie nowy podtyp karty, jakim jest Phyrexian. W Kaldheim pojawiła się tylko jedna taka karta, sam Vorinclex, ale tym samym, jak rozumiem, dostajemy erratę dla całej masy starych kart, podobnie jak miało to miejsce w przypadku pojawienia się dinozaurów. Na razie nic szczególnego z tego nie wynika, ale hej, nie robiliby tego od tak i myślę, że możemy się spodziewać więcej czarnego oleju w najbliższej przyszłości. Swoją drogą, jak do cholery Vorinclex przeniósł się z New Phyrexii na Kaldheim? Przecież nie jest wędrowcem. Aha, no i ja dam się pociąć za wersję w języku phyrexiańskim. Fajnie też, że wracają wehikuły, a w zasadzie łodzie, bo to głównie nimi będziemy się poruszać. Podobają mi się też changelingi, bo Kaldheim dość dużą wagę przykłada do typów stworów. Elfy, krasnoludy, walkirie, berserkerzy będą działać lepiej w grupie, a changeling jest wszystkimi typami jednocześnie, co daje nam spore pole manewru. Szczególnie, że nie są to bezsensowne komony, a chociażby taka bomba jak Owar. Mam co do niego pewne obawy. Pachnie kombem. Bardzo klimatyczne są też runy, czyli nowy podtyp enchantmentów, który nakładamy albo na stwory, albo na equipmenty. I w zależności od tego, co jest celem, otrzymujemy odrobinę inny rezultat. W ogóle uważam, że Kaldheim jest niesamowicie elastycznym dodatkiem. Zwróćcie uwagę, jak Wizardzi próbują naprawiać najbardziej frustrujące elementy gry. Walczą z Floodem Screw przy pomocy modalnych kart landów. Obchodzą Legendary Rule, dając nam dwustronnych bogów. Idąc dalej, często martwe aury stają się runami i mogą nam ewentualnie dać alternatywę dla trzymania pustej karty na ręku. Na dodatek mamy właśnie foretell, który potrafi nam obniżyć koszty, czy całą masę kart, które same w sobie coś robią, ale jeśli zapłacimy Snowmanę, to robią to lepiej. Bardzo ciekawy kierunek i jestem zaintrygowany, jak bardzo będzie odczuwalne to w grze. Udało mi się namierzyć w sumie 8 przedrukowanych kart, ale żadna nie jest jakimś gamebreakerem. Najciekawszy wydaje być się Disdainful Stroke, który za czasów Khansów był grany w sideboardach. Annul, Broken Wings, Revitalize, Village Rites są na granicy grywalności w Limited, także nie ma się co nimi przejmować. O lore nagram osobny odcinek, jak tylko opublikowane zostaną wszystkie artykuły wprowadzające w świat. Ale już teraz zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie od lutego powinny pojawiać się mini lore powiązane bezpośrednio z kartami. Na ten moment wiemy, że Kaya przybyła na mroźny, pełen bogów wędrujących między krainami świat, którego centrum jest World Tree, który ewidentnie jest Yggdrasilem. Znajduje się tu również pewien artefakt, którego boją się sami bogowie, a na planie w przebraniu siedzi również Tibalt.
który dostał jak dotąd najlepszą swoją kartę. Jeśli chodzi o finanse, to na moment obecny Kaldheim nie zaskakuje. Mamy tylko dwie karty, które kosztują ponad 10 euro i jest to Vorinclex i Valki vel Tibalt. Potem cały szereg mythików i kilka erek oscylujących w okolicach 5 euro. Natomiast przeglądając Magic Card Market, już na drugiej stronie widzimy karty po 5 zł. A oczywiście alternatywne grafiki, showcase'y, borderlessy i tak dalej kosztują odpowiednio więcej, ale nadal zbudowanie deku do standardu nie będzie aż takim morderstwem dla portfela. Czy jak się to zmieni? Szczerze mówiąc, obserwując trendy chociażby z Zendikar Rising, to widać, że karty poszły mocno w dół, a obecne ceny to raczej premierowy hype, więc jeśli się Wam nie śpieszy, to wstrzymajcie się chwilę, zanim zaczniecie kompletować single. Choć trzeba podkreślić, że w Kaldheim dużo jest takich kart o bardzo intrygujących właściwościach, które z pewną dozą niepewności, ale mogą nagle wystrzelić, bo okaże się, że robią coś dobrze. Taki na przykład Mystic Reflection tylko czeka, żeby ktoś wymyślił z tym coś ciekawego. Zanim pokażę Wam więcej moim zdaniem dobrych kart, to wspomnę tylko, że poza draft boosterami, collectors boosterami, set boosterami, bundlem, pre-release packiem pojawią się również dwa Commander decki, Elven Empire i Phantom Premonition, preconstructy, po otworzeniu których można po prostu usiąść i grać. A mają kilka unikalnych kart, ciekawy klimat, szczególnie Ranar, ale nadal nie jest to produkt, który ja bym kupił czy polecił. Raczej dla kolekcjonerów czy fanów formatu niż faktyczny format changer. Wreszcie czas na kilka moich faworytów, jeśli chodzi o karty. Zacznę od może nie tak potężnych, ale zabawnych. Colossal Plow, który doczekał się już całego szeregu memów. Maja Bretagard Protector, który mnie osobiście bawi o tyle, że tak na imię ma moja córka. I teraz stary żart o tym, jak to koledzy magicowcy za młodu umawiają się, że nazwą swoje dzieci imionami bohaterów z kart, nabiera nowego znaczenia. Pozostaje mi tylko kolejnemu dziecku dać na imię Yawgmoth. Wreszcie nowa odsłona Cancela z Foretellem, czyli Saw It Coming, które jest kwintesencją niebieskich magów, a flavor text idzie do mojej osobistej topki. W kategorii fun na wyróżnienie załapał się też koci wehikuł, tylko zastanawiam się, kto go napędza, bo koty to siedzą z tyłu. Bardzo jestem ciekawy, czy Niko, wokół którego narosło mnóstwo kontrowersji związanych z jego niebinarną orientacją seksualną, znajdzie miejsce w jakimś deku. Osobiście nie do końca podobają mi się shardy i mam wrażenie, że same umiejętności Niko są trochę ofensywne, trochę defensywne, a jak coś jest tak do wszystkiego, to wiecie. A Tibalt z kolei jest ok i może uda się zbudować jakiś tribal wokół niego, natomiast Kaya mnie się osobiście nie podoba. Mega dobrym typem wydaje się być Mamut, który za 4 many, 6-5, dobierz kartę, jak coś stanie się celem czaru albo umiejętności, jest wystarczająco uczciwy, żeby spróbować nim pograć w standardzie. Choć nadal Uro byłby uczciwszy. Ale to nie Mamut wydaje się być numerem 1 w zielonym. Spójrzcie tylko na Realmwalkera. Myślę, że w standardzie uda się go jakoś ugryźć i pewnie powstaną próby stworzenia jakichś tribali. Ale nie wiem jak wy, ale ja widzę właśnie kolejnego Merfolka, który może pozwoli mi odkopać mój pet deck.
To, co merfolki lubią najbardziej, to możliwość zagrywania jeszcze większej ilości merfolków. W białym dostajemy kartę, która może dać trzecie życie Warriorom. Marshal, znowu, jest lataczem 3-3 za 3, co samo w sobie jest uczciwe, a na dodatek będzie nam nasze karty pompował. Mam tylko wątpliwości, czy w tej trzeciej turze zawsze będziemy mieli paliwo w grobie, żeby w pełni go wykorzystać. Jak już przy tym białym jesteśmy, to ja jestem pod niesłabnącym wrażeniem Doomskara. Wrotka za 3? Naprawdę? Kolejną ciekawą kartą, z którą na pewno da się wymyślić jakąś fajną interakcję, zdaje się być The World Tree, które nie jest legendarne, więc spokojnie możemy grać więcej kopii i zapewnia nam dostęp do wszystkich kolorów. Nie mam jeszcze tylko pomysłu, jak dobrze wykorzystać tych bogów, bo potencjał na interakcję z Golosem czy innymi zbanowanymi w historyku kartami jest oczywisty. Nie wspominałem do tej pory za dużo o sagach, ale każda z nich coś tam robi i ich stosunek efektu do kosztu jest najczęściej na tyle uczciwy, że można je spokojnie rozważać. Bloodsky Massacre czy Battle for Bretagard mają potencjał, natomiast jest jedna saga, która mi się szczególnie podoba, bo uważam, że właśnie ten stosunek kosztu do efektu jest wyjątkowo dobry. A jest to Firja Retribution. Wkłada dobrego typa, robi za removal i kończy temat double strike'iem. Ciekawy jestem, czy nowe sagi to szansa na nowe życie dla Yoriona. Dużo komentarzy zebrała też czerwona kontra, która jest jedną z bardziej skomplikowanych kart w dodatku. Mowa o Tibalt's Trickery. Skontruj czar, wylosuj wartość, przewiń tyle kart z czuba, ile wylosowałeś, a następnie wykop coś z biblioteki, co nie jest skontrowanym czarem i możesz to skastować za darmo. Na pierwszy rzut oka nie wydaje się to specjalnie korzystne, bo może zamienić siekierkę na kijek u przeciwnika. Ale Tibalt's Trickery jest o tyle fajne, że możemy również skontrować nasz własny czar i tu zaczyna się kosmos. Fakt, że na Trickery napisane jest cast, sprawia, że będą działać efekty takie jak na Emrakulu czy Kozleku. Działać będzie również Cascade. I teraz w necie pojawiły się już pomysły na to, jak odpalić takie combo już w pierwszej turze i to w dość powtarzalny sposób. Już widzę ten fan dostawania Emrakula w twarz w pierwszej. No będę się bawił świetnie. Da się to oczywiście obejść, ale mamy potencjalnego kandydata do bana. Nie jest trudno zgadnąć, że jednym z moich ulubionych typów są smoki i co prawda w Kaldheim nie dostajemy żadnego potężnego przedstawiciela tego gatunku, ale dostajemy Magdę i Goldspan Dragona, gdzie pachnie mi opcją na zbudowanie czegoś ciekawego z chociażby Terror of the Peaks. Kaldheim w ogóle ma całą masę strasznie uczciwych i potencjalnie grywalnych ludzików. 2-4 flying zatrzymany z opcją. Czemu nie? Każdy z bogów jest co najmniej uczciwy, a czerwony to nawet bardzo nieuczciwy. Mamy Snow Sorcery zadające 4 obrażenia, mamy nową antenę za 2 many i całą masę kart z potencjałem, o których mógłbym opowiadać przez kolejne pół godziny. Serio.
Dawno nie było dodatku tak naszpikowanego opcjami. Ile z niego zostanie faktycznie wykorzystanych? Trudno powiedzieć. Czy będzie na tyle dużo agrotribali, żeby Crippling Fear było dobrą kartą? Czy Quakebringer i pozostali giganci pozwolą na granie Big Redem? Czy Koma, mimo swojego kosztu, będzie kolejnym przeciętnym zielono-niebieskim mythikiem, z którym nie wiadomo, co zrobić? Cała masa pytań. Czeka nas bardzo ekscytujące kilka tygodni kształtowania się metagame. Ja tymczasem dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na streamy, gdzie w najbliższym czasie otworzymy sobie boksa Kaldheimu i pogramy wirtualne pre na MTG Arena. Cześć!